Panie Premierze, Wysoka Izbo. Chciałam odnieść się w swoim wystąpieniu do uzasadnienia wniosku. Natomiast do zera bardzo ciężko jest się odnosić, chociaż niektórzy Państwo mają w tym doświadczenie. Natomiast chciałam powiedzieć jedno, że trzeba mieć w sobie naprawdę ogrom pychy i pogardy wobec ludzi, żeby bronić afery Funduszu Sprawiedliwości, żeby bronić złodziejstwa i uwłaszczania się na najbardziej potrzebujących osobach, czyli na tych, którzy potrzebują wsparcia państwa, bo doznają przemocy domowej. A ileż trzeba mieć w sobie nienawiści, pychy i pogardy, aby w obecności rodzica osoby transpłciowej mówić, że to jest fanaberia. A są tutaj rodzice osób transpłciowych, gejów, lesbijek i państwo mówicie, że to jest ideologia. Państwo przez 8 lat wspieraliście szczujnię publiczną, która żyła te osoby i narażała je na zagrożenie zdrowia i życia. Ileż trzeba mieć w sobie pychy i pogardy, szanowni państwo. A za maseczkami, szanowne panie posłanki, panowie posłowie, za maseczkami z błyskawicą kryły się setki, tysiące kobiecych twarzy i historii. Kobiet, które bały się przez wprowadzony przez was zakaz aborcji rodzić w Polsce. Które uciekały i cierpiały.
Dokładnie.
I to się w końcu zmieni, gdy zmieni się prezydent Rzeczypospolitej Polskiej już w sierpniu.
Brawo! Rafał Trzaskowski.
Ale zadajmy sobie, szanowni państwo, pytanie, dlaczego tak razi Prawo i Sprawiedliwość takie stanowisko, jakim jest ministra do spraw równości, którego znaczenie umniejszaliście ostatnimi laty, jak tylko mogliście, zarówno wyborami personalnymi, ale również brakiem działalności, bo jedna ustawa na 8 lat rządów to naprawdę nie jest wystarczająco, ale także brakiem budżetu. No bo czym ma się zajmować minister do spraw równości? Ma za zadanie realizowanie polityki rządu w zakresie problematyki równości, przeciwdziałania dyskryminacji, w szczególności ze względu na płeć, rasę, pochodzenie etniczne, narodowość, religię, wyznanie, światopogląd, wiek, niepełnosprawność, orientację seksualną i tożsamość płciową. Zatem zadaniem pani ministry nie jest tworzenie świata utopii, ale wyrównywanie szans. Bo dla nas, szanowni państwo, każdy człowiek jest ważny, każdy człowiek jest wartościowy, a dla was zawsze byli gorsi i lepsi. Zawsze byli ci, których wspieraliście i tych, których nienawidziliście. Bo 8 lat waszych rządów to było szczucie, to było nienawiść i to było dzielenie społeczeństwa. A dla nas każdy obywatel, obywatelka, Polek, Polak są po prostu ważni. Katolicy też. Lewacka ideologia. No jeśli lewacką ideologią jest wiara w równość, no to również chrześcijaństwo jest lewacką ideologią. Bo tak, wierzymy, że każdy człowiek jest równy wobec prawa, że każdy człowiek ma równe prawa, że każdy człowiek ma równe obowiązki.
I właśnie po to jest stanowisko pani ministry, aby patrzeć horyzontalnie na ministerstwa, bo na stare nierówności, na wasze zaniedbania 8 lat nakładają się nowe wyzwania, o których nawet w większości nie macie pojęcia. Nakładają się nowe konflikty społeczne, nowe nierówności, nowe napięcia i nowe problemy. I ja się bardzo cieszę, że mamy w końcu osobę, która to rozumie, ale która realnie pracuje nie tylko nad ustawą o związkach partnerskich, która się wydaje naprawdę oczywistością dla par jedno- i różnopłciowych, nie tylko nad kwestiami mowy nienawiści, nad kwestiami edukacji, ale także nad czymś, co nie było nigdy w centrum waszego zainteresowania. Przemocy, zaniechania przemocy wobec dzieci, prewencji przemocy, także w internecie. Niesamowita skala wykorzystania seksualnego dzieci w internecie. I co zrobiliście? Wy nawet nie widzieliście tego problemu. Dlatego potrzebujemy ministry do spraw równości, ale także dlatego, że nierówność dotyka nie tylko kobiet ze względu na płeć. Ona zaczyna dotykać również mężczyzn. I tego problemu też nie widzieliście. Kwestia bezdomności, kwestia samobójstw, kwestia ubóstwa, luki edukacyjnej. Dotyka także mężczyzn.
Ubóstwo, PiS to ubóstwo.
I wy tego też nie widzieliście. Bardzo się cieszę również, że pani ministra wyrwała pieniądze na specjalistyczne ośrodki wsparcia osób, które doznają przemocy domowej. Kazaliście im głodować. To były ośrodki, które miały pomagać takim osobom, które doznają przemocy domowej. Ale gdzie mieliście to? W głębokim poważaniu. Dlaczego? No bo liczył się Fundusz Sprawiedliwości. Liczyło się to, żeby się uwłaszczyć. A tam byście się przecież uwłaszczyć nie mogli.
Nakraść.
Szanowni Państwo, mówimy o bardzo wielu wyzwaniach, które są dopiero przed nami.
Panie pośle Bogucki, już pierwszy raz pan miał pytanie.
I na te wyzwania minister sprawiedliwości musi odpowiedzieć. Ale szanowni Państwo, wy także odpowiecie za kłamstwo, za nienawiść i za kradzież.
Brawo.